Nowe misje, nowe pojazdy i duże premie. Słabsze niż się wydają. Z tej strony Xartes i zapraszam Cię do cotygodniowego przeglądu nowości w GTA Online. Dołączając do gry otrzymamy informację, że dostępny jest nowy pojazd Willard Eudora. Jednak minusem tego prezentu od Rockstar jest to, że pojazd ten będzie dostępny tylko do 29 marca. Pojazd ten posiada specjalne malowanie Downtown Capco, które możemy odblokować po wykonaniu 10 skoków kaskaderskich podczas wykonywania misji taksi. Osobiście uważam, że auto nie jest warte swojej ceny, jednak jeśli ktoś lubi mieć unikalne pojazdy w swojej kolekcji, to ten się świetnie nada. Dodatkowo dostępne jest ubranie, nowe kardigany i szerokie designerskie dżinsy. Nowe misje ostatniej dawki zawitały do GTA Online i są one wielkim rozczarowaniem. Misje są bardzo nudne i nie ma w nich zbyt wiele emocji. Wszystkich misji jest 5 i nic nie wnoszą do gry. Jedyne co dostaniemy za wykonanie wszystkich misji to pojazd, jakim jest unikalny Ocelot Virtue. Ten pojazd mogą kupić tylko posiadacze GTA Plus, więc jeśli tego nie posiadamy, to jedyny sposób na jego pozyskanie to wykonanie właśnie tych misji. Pojazd ten jest elektryczny i ma bardzo dobre przyspieszenie, jednak średnią prędkość maksymalną. Możliwość modyfikacji również jest średnia, ale jeśli jest za darmo, to zdecydowanie wart wykonania tych misji. Jednak bardzo ważna uwaga. Po wykonaniu wszystkich misji zadzwoni do nas Dax i powie, że możemy odebrać nasz pojazd. Jego lokacja będzie zaznaczona na mapie. Kiedy dotrzemy na miejsce, gdzie stoi ten pojazd, musimy zwrócić nasz pojazd osobisty, ponieważ w przeciwnym razie gra zgłupieje i nie będziemy mogli nic zrobić. Nasza postać będzie uwięziona w pojeździe, a my nie będziemy mogli nawet ruszyć. Brawo Rockstar. Z tą małą aktualizacją mamy również nowe wyzwania. Ukończcie misję ostatniej dawki, to jest interwencja, żeby otrzymać kwieciste klapki Goofy. Uzupełnijcie zaopatrzenie wytwórni kwasu i ukończcie misję sprzedaży, żeby zdobyć czarną zdobioną maskę Enema. Ukończcie dziuplę dnia, żeby otrzymać seledynową zdobioną maskę Enema. Ukończcie wszystkie misje ostatniej dawki, żeby zgarnąć limonkową czapkę Slap w cętki oraz limonkowe płócienne buty Slap w cętki. Nagrody za ostatnią dawkę można zdobywać do 29 marca. Prezenty zostaną przekazane w ciągu 10 dni od ukończenia zadania. Idąc dalej, w tym tygodniu wykonując misję dostarczenia zasobów do naszej wytwórni kwasu, dostaniemy ich 2 razy więcej niż normalnie. Natomiast produkcja kwasu również będzie przyspieszona o 50%. Mnożnik razy 1,5 mamy na zadania dla chuliganów, które dostaniemy dzwoniąc do Daxa. Podwójny mnożnik gotówki oraz doświadczenia mamy na wszystkich misjach pierwszej oraz ostatniej dawki. Dodatkowo wykonując tę misję po raz pierwszy otrzymamy 100 tysięcy dolarów za każdą.
Podwójny mnożnik mamy również na trybie adwersarza Sumo Remix 7 misji. Potrójny mnożnik gotówki oraz doświadczenia mamy na trybie adwersarza masowy skok na punkty 7 misji. Na podwójnym mnożniku są również niektóre akcje społeczności, takie jak wyścigi kaskaderskie, deathmatche i ostatnia drużyna wygrywa. Promocja w tym tygodniu jest m.in. na pancerz oraz amunicję, w tym do wersji drugiej broni. Pojazdy, jakie w tym tygodniu kupimy taniej, są następujące: na Elitas Travel, Sea Sparrow oraz Midget. Na Legendary Motorsport w dwudrzwiowych, Overfall Tyrant, Heval Taipan oraz Hijack Ruston. Strona Warstock przygotowała dla nas Brykadę 6x6 i tamtę bojową. Na Saddle San Andreas Super Autos w dwudrzwiowych znajdziemy Imponte Dukes Gruchot. Auta, jakie będziemy mogli wygrać, prezentują się następująco. W kasynie czekać będzie Beka Infernus Classic, natomiast w klubie samochodowym do wygrania będzie Collie Brawler. Aby go wygrać, będziemy musieli zająć przynajmniej trzecie miejsce w serii pościgów 3 dni z rzędu. Na zakończenie powiemy sobie o misjach szybkości, czyli o próbach czasowych. Próba czasowa Grove Street to misja, która zajmie nam minutę i 20 sekund. Więcej czasu, bo aż 2 minuty i 5 sekund, będziemy mieć na próbie czasowej RC Bandito Vespucci Beach. Z tego miejsca dziękuję Ci za obejrzenie oraz zachęcam do oceny tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Wszystkiego dobrego i jak zawsze pozdrawiam.